Towarzysze i towarzyszki, obywatele oraz obywatelki! Gdy pytają mnie, jaka jest najważniejsza nagroda przyznawana grom telewizyjnym oraz komputerowym, odpowiadam bez wahania, jest to plebiscyt na grę do dupy!
Gra do dupy dwa tysiące dziesięć.
Konkurs ten, organizowany już po raz drugi, uznawany jest za największą tego typu imprezę w Polsce, w Zjednoczonej Europie, na całym świecie oraz w Korei Północnej. Jeśli chcecie uczestniczyć w tym wiekopomnym przedsięwzięciu, musicie zgłaszać swoje typy najgorszych gier.
Gra do dupy dwa tysiące dziesięć.
W zgłoszeniu należy podać tytuły wybranych gier do dupy oraz krótko uzasadnić swoje stanowisko. Głosy przesyłajcie na adres kontakt małpa qam kropka p l, a w temacie wiadomości wpiszcie słowo chranie. Najlepsze listy zostaną uświetnione publikacją w niezwykle popularnym i opiniotwórczym magazynie Super Chranie.
Gra do dupy dwa tysiące dziesięć.
Gracze i graczki, pomożecie?
Pomożemy! Gra do dupy dwa tysiące dziesięć.